Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy bułeczki na jogurcie greckim w Lidlomixie. A więc potrzebne będą nam widoczne tutaj składniki. Oczywiście jogurt grecki, mleko, masło, drożdże świeże, mąka, typ 450 wzwyż. I ja mam tutaj do posłodzenia syrop z agawy, ale można tutaj użyć cukier lub miód. Zaczynamy! Do Lidlomixa wlewamy mleko, dodajemy masło, wsypujemy drożdże i dodajemy syrop z agawy. Zamykamy pokrywę i ustawiamy czas 5 minut, 1 obrót, 37 stopni. Następnie dodajemy przesianą mąkę, jogurt i sól. Zamykamy pokrywę i wybieramy program ugniatanie. Czas 2 minuty. Czas upłynął, nie otwieramy Lidlomixa, zostawiamy tak jak jest na 40-45 minut. Czasu minęło troszkę więcej, bo prawie godzinka, nie było mnie chwilkę. I spójrzcie, tutaj właśnie widzę, że to ciasto aż podeszło do góry. Więc zaglądamy, jestem ciekawa. OMG! <laughs> No wyrosło przepięknie. Więc teraz je wykładamy i będziemy formować. Ciasto jest troszkę klejące. Podsypujemy je mąką. Jest bardzo elastyczne. No idealne. Kroimy je na 12 kawałeczków i formujemy takie kulki. Zrobię szybko wszystkie i wracam. Mamy 12 przygotowanych bułeczek i w tym momencie możemy uruchomić piekarnik na 180 stopni, a ja bułeczki przełożę na blaszkę. Następnie każdą bułeczkę przekrawamy w poprzek. Voila! I smarujemy mlekiem. Posypujemy sezamem.
Wkładamy na 15-20 minut do rozgrzanego piekarnika 180 stopni. Gotowe 12 przepięknych bułeczek. Są bardzo, bardzo gorące, więc chwileczkę odczekam. Niech przestygną i kroimy. Przełożyłam je wszystkie na deskę, aby Wam pokazać, jakie one są przecudne. Pachną wyśmienicie, więc czas na przekrojenie jednej. Spójrzmy, jeszcze jest ciepła, ale wygląda przepięknie. Skórka chrupiąca. Degustacja. Przepyszna jest. Widać, że idealnie wypieczona. Smacznego!